Szybcy i wściekli, wersja irańska. Kimanko na parkingu. Poziom mis. Ostro. Jest tak gorąco, że to się w pale nie mieści. Nawet na asfalcie się nie da spać. O, a ludzie na parkingach sobie przyjeżdżają samochodami, parkują, stawiają namioty, idą w klimat. Myślałem, że też tak zrobię. <laughs> No i zrobiłem. Ale ciężko się śpi na dworze w namiocie. Niczym Meksyk. Ktoś w nocy przyszedł i zdjął mi plandekę z góry, w sensie tropik. Chyba zrozumiał, że umrę. Nawet nie słyszałem kiedy. Ostro. Spanie na parkingu zaliczone i jak to mówił pod latarnią najciemniej. W sumie i tak jest. Tutaj całe rodzinki sobie przyjeżdżają i śpią na tych parkingach. Ale asfalt jest w ogóle tak gorący, że w, w nocy oddaje ciepło to, co nagromadził w ciągu dnia. I człowiek po prostu jest jak w jakimś piekarniku. A ten piekarnik to wyciąga tak szybko wodę, że ja chyba w nocy wypiłem z półtora litra wody. Bo stałem siedemdziesiąt pięć kilometrów. Wczoraj na wpół żywy tutaj dojechałem. <laughs> Nie robię już takich rzeczy, nie robię. Stojąc przy umywalce i ogarniając się jak, jak zawsze w sumie, bo tutaj w Iranie można takie umywalki znaleźć bardzo często na stacjach. Toalety są darmowe, więc jest pięknie. Yy, nie to co w Turcji. I stałem sobie, ja zawsze rozmawiam z ludźmi. I tak sobie myję zęby, rozmawiam z typem, wspominam mu, że ja jadę na Kaszan, a on do mnie mówi, że on też jedzie na Kaszan. I tak myjąc zęby, mam transport. To jest to. Kolejny raz przekonuję się o tym, że trzeba rozmawiać. O, łazieneczka klasa pierwsza. Kwiatki, czysto. Spać bym tu mógł nawet.
I am Mohsen, Ahsan and Ahsan Milad.
Aksan?
And Milad.
Pilot?
Milad, Milad.
Milo.
Like Milad Tower.
Milo Tower.
And Mohsen.
No, teraz z chłopakami jedziemy w kierunku Kashan i udało się to właśnie ten ziomek, którego właśnie spotkałem w łazience. I no. I chłopaki są studentami. O, don't worry. Z chłopakami teraz wypiłem herbatę. Tak to jest, wysiadasz, taksówkarze wołają cię na herbatę. Napijesz się herbaty, zjesz cukierka. No to jest nieodłączny element picia herbaty. Dostajesz też ogórka i z pełną gębą mówisz do kamery. Ogórków rzecz jasna. Bye bye! No. Bye bye. I w sumie mogłem z nimi pojechać, ale nie chcę ich wprawiać w zakłopotanie. Są taksówkarzami, zarabiają tak. A jak dla typa, który nie mówi e, po angielsku tłumaczyć. Eh, lepiej pójdę na wylotówkę, kogoś złapię. Ile tutaj trzydzieści metrów. Szybcy i wściekli, wersja irańska. Co oni odwalają? Dlaczego tak stoją? Nie mam zielonego pojęcia, ale tutaj jest w ogóle wow, wlotówka, wlotówka na Kaszan. A taksówkarze chyba są tak zdeterminowani, że sobie tak stanęli. A. <laughs> What's your name?
Number اکرم.
Akram.
اکرم اینستا اینستاگرام ترنم موسوی.
Instagram. Tara, numer Musawi.
موسوی یعنی number.
Pani, pani, pani na Instagramie, pani Nakra mnie zabrała z wylotówki, tak?
عزیزم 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 عزیزم.
Nie. I teraz w sumie nie możemy się dogadać, ale jedziemy. Angielski problem trochę, no ale to nic, można jechać spokojnie.
ایرانی no انگلیسی، no speak English.
No, no. I ciut, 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 ciut Farsi, Farsi.
ایرانی کاشانی no. کوچولو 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 فارسی
A, it's okay. Ja troszkę Farsi, pani troszkę English. It, it's here.
دیگه پیاده شید دیگه.
Okay.
آره بعد دیگه آدرس ها رو خودت دیگه بپرسید.
Kaszan coraz bardziej wydaje się, zaplułem się jak zawsze. W Kaszan coraz bardziej restrykcyjnie podchodzą do spraw krótkich spodenek, bo widzę, jak patrzą na mnie. Jak, jak nie wiadomo na ten, na dziwaka. Ale o, fontanna. Idę sobie na fontannie usiądę, że mnie ten mój coach znalazł. Tak czy inaczej, ten, ten mit, bo inaczej tego nie nazwę, że trzeba chodzić w długich spodniach jako turysta, jest w ogóle głupi. Bo jeżeli, tak jak ja na przykład, backpackers, który spędza dwadzieścia cztery godziny praktycznie na dobę w ciągu dnia na, na podwórku, nie wyobrażam sobie chodzić w długich spodniach. Ja przecież mając trzy pary bieliźni, no to ja bym chyba przy, przez trzy dni je wszystkie wykorzystał. A jak czasami się zdarza, że przez tydzień nie mam noclegu na couchsurfingu, no to, to co ja mam zrobić wtedy? Nie, ogólnie motyw jest taki, zrobiłem research przez y, jakieś dziewięćset kilometrów, czy faktycznie niestosownym jest chodzenie w krótkich spodenkach. No i wszyscy mi powiedzieli, że jako turysta mogę sobie na to pozwolić, Irańczyk na to nie może sobie pozwolić. No i po prostu y, w dużych miastach jest to akceptowalne, w mniejszych też, ale w takich wioseczkach no to już y, tak bardzo słabo, bo tam, tam mieszkają ludzie, no, którzy podchodzą do tej sprawy bardzo restrykcyjnie. Więc w małych miasteczkach można nogawki dopiąć, ale tak normalnie można sobie y, spokojnie śmigać y, w krótkich spodenkach, więc wyluzuj. Ale w Kashan to ja widzę coraz więcej kobiet tak ubranych inaczej. Na czarno. Jeśli kiedykolwiek będziesz czekać na swojego hosta w parku, to tam jest fontanna zapewne w Iranie. A jak jest fontanna, to sobie możesz nóżki pomoczyć, tak jak Tomek. Jejku, jak mi dobrze. Ja nie mogę, jest trzydzieści pięć stopni, a ja sobie nóżki moczę. Pewnie nie mogę, bo to jest chamskie. Obrzydliwe z punktu widzenia przeciętnego Irańczyka, który siedzi tutaj wokół w parku i śmieci. To jest chamskie, ale nie przejmuję się tym. Biorę to na klatę i na trzy włosy na klacie. Jak mi dobrze. Ale jak, jak białe stópki są opalone. Nieźle, co? O kurde. Who speak Polish? Exactly.
I am famous in Poland.
Really?
Everybody knows me, yeah.
O, no to nieźle, słuchajcie. Ja w ogóle przyjechałem do Kashan i moim dzisiejszym hostem jest... Jak masz na imię?
Jestem Mohamed.
Mohamed.
Dobrze, tak.
To jest Mohamed, jest pochodzenia irańskiego i mówi świetnie po polsku. Doskonale wręcz. Ja w ogóle jestem zszokowany. Tam idziemy, Mohamed? Do przodu?
Tak, ma, mam pytanie. Masz, masz długopis?
Dawaj, Mohamed.
Długopis.
Nie mam długopisu, bo zgubiłem. Miałem jeden z Polski i zgubiłem.
Nie wiem, czemu zgubiłem. No, o. Więc mam ziomka i mogę z nim porozmawiać po polsku.
Prosto, prosto, idź prosto.
Prosto. Mam ziomka. <laughs> Jakie to jest szaleństwo. Gdzieś w Iranie.
Chodź, chodź tam, szybko, szybko, chodź.
Nie ma szybko, Mohamed, czekaj. I ten typek mówi po polsku. Ale gość mówi no tak po polsku, że czasami rozumie, czasami nie rozumie. W każdym razie bardzo przyjemnie. Ja się wyłączam i jadę na hulajnodze. Ciąg dalszy nastąpi. Nie zapomnij dać suba, żeby nie ominął cię nowy odcinek. Do zobaczenia. Cześć!